Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. We wtorek w oktawie Wielkanocy jesteśmy już po tych najważniejszych dniach w roku dla nas przez ten czas Triduum Paschalnego, Świąt Wielkanocnych. Nie mieliśmy takich rozważań w takiej formie. Były transmisje na żywo z liturgii z naszego kościoła. Zamieszczaliśmy też homilie, które były wygłaszane w trakcie tej liturgii. Natomiast od dzisiaj wracamy już do takiej formy rozważań, do jakiej zdążyliśmy się przyzwyczaić. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać w tym czasie ogromnej radości, bo zarówno oktawa Wielkanocy, jak i cały okres wielkanocny przedłuża naszą radość ze zmartwychwstania Chrystusa, rozciąga ją na tak wiele dni i oby ta radość była cały czas w naszych sercach. Wiemy też, że te <clears throat> różnego rodzaju ograniczenia związane z epidemią się przedłużają. Zobaczymy, ile to potrwa. My będziemy Wam towarzyszyć każdego dnia, o ile będziecie chcieli nas oglądać w sumie, bo <laughs> robimy to dla Was i mam nadzieję, że będziemy się tu spotykać. Piszcie też w komentarzach, jak przeżywacie ten czas, jak Słowo Boże Was prowadzi, jak przeżyliście święta. Myślę, że możemy się tym ze sobą również dzielić. Niezależnie od tego, jak długo to potrwa, będziemy razem. W sumie Izraelici też się nie spodziewali, że będą 40 lat wędrować po pustyni. No ale jak trzeba było, to wędrowali, więc my i ile będzie trzeba czasu, tyle będziemy walczyć z epidemią i dzięki błogosławieństwu Pana Boga na pewno wyjdziemy z tego obronną ręką. Te święta na pewno były dla nas troszeczkę trudniejsze ze względu na to, że spotkaliśmy na pewno mniejszą ilość, mniejszą liczbę ludzi. Przeważnie święta wiążą się z tym, że podróżujemy do rodziny, że się spotykamy w gronie rodziny, spotykamy się też w kościele przy różnych okazjach. W tym roku tego nie było. Natomiast mieliśmy okazję do jednego w zasadzie najważniejszego spotkania. I o tym spotkaniu dzisiaj chciałem troszeczkę powiedzieć, bo tak nas prowadzi dzisiejsza liturgia słowa. Zachęcam, żeby się z czytaniami dzisiejszymi zapoznać. Każdy z nas ma w swoim życiu takie spotkania, które zapamięta do końca życia. Myślę, że teraz jakbym się was spytał, czy macie takie spotkania, które spotkanie odmieniło wasze życie, które z tych spotkań w waszym życiu jest takie, że zapadło w pamięć i będzie w tej pamięci do końca życia, to myślę, że jeżeli nie od razu, to po jakiejś chwili zastanowienia byście odpowiedzieli. Każdy z nas ma takie spotkania, które zapamięta do końca życia, które zmieniły jego życie, nawet jeżeli na początku tak naprawdę nie zdawaliśmy sobie sprawy, że to spotkanie akurat będzie dla nas tak ważne.
Czasem mogły to być bardzo niepozorne spotkania, no ale ich wpływ na nasze życie jest kolosalny. Skierowały nasze życie w zupełnie, zupełnie inną stronę. Po zmartwychwstaniu Chrystusa liturgia Słowa wprowadza nas właśnie w całą serię takich spotkań. Spotkań, które odmieniały życie poszczególnych ludzi. Spotkań, które na zawsze zmieniały życie uczniów Chrystusa. Są to oczywiście spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem. Dzisiaj możemy zobaczyć czy usłyszeć fragment Ewangelii spotkania Marii Magdaleny ze zmartwychwstałym Panem. Natomiast tych spotkań jest tak naprawdę cała seria. Pan Jezus przez 40 dni po swoim zmartwychwstaniu, aż do wniebowstąpienia, ukazywał się swoim uczniom. Przebywał pośród nich, jeszcze z nimi rozmawiał. Dał im odczucie swojej obecności. Można by się zapytać, po co? Przecież mógłby się im raz pokazać i reszta by zaświadczyła innym, że żyje. W zasadzie mogłoby wyjść na to samo. Otóż nie, moi drodzy. Nie wyszłoby na to samo. Dlatego, że tym uczniom potrzebne było bardzo dogłębne, bardzo głębokie doświadczenie Chrystusa zmartwychwstałego. Chrystusa, który pokonał śmierć. Chrystusa, nad którym ta śmierć już nie ma władzy. To doświadczenie jest absolutnie kluczowe, by mogli wykonać misję, którą Chrystus im powierzył. Zetknięcie się ze Chrystusem zmartwychwstałym, doświadczenie Chrystusa, który żyje, który powstał z grobu, który zmartwychwstał, jest doświadczeniem, bez którego nie byliby w stanie głosić Ewangelii w zasadzie później na cały świat. Więc to doświadczenie sprawiło, że uczniowie Chrystusa są później w stanie nawet za tą naukę oddać swoje życie. To doświadczenie Chrystusa zmartwychwstałego sprawiło, że święty Piotr mógł powiedzieć to, co powiedział w dzisiejszym czytaniu z Dziejów Apostolskich. Niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. Bez doświadczenia zmartwychwstania Chrystusa Piotr nie byłby w stanie tego powiedzieć. Nie byłby w stanie później też oddać swojego życia. <clears throat> Więc to jest absolutny klucz do tego, by w pełni rzeczywiście być uczniem Chrystusa. Trzeba spotkać swojego Pana zmartwychwstałego. Dzisiaj akurat, jeżeli chodzi o ten konkretny fragment Ewangelii, widzimy to spotkanie ze zmartwychwstałym Marii Magdaleny.
Tak mi się wydaje, patrząc na to i na to czytanie, i na tą całą serię spotkań uczniów ze Zmartwychwstałym, że dzisiaj tak naprawdę nic się nie zmieniło, mimo że żyjemy 2000 lat później, to tak naprawdę jako uczniowie Chrystusa potrzebujemy dokładnie tego samego. Każdemu z nas potrzebne jest doświadczenie Chrystusa zmartwychwstałego. Chrystusa, który żyje, który działa z całą swoją mocą w naszym życiu. To spotkanie, to doświadczenie Jego mocy jest tak naprawdę najważniejszym spotkaniem, jakie każdy z nas powinien przeżyć. To, o czym mówiłem na początku, że każdy z nas te najważniejsze spotkania w swoim życiu pamięta. To spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym powinno być tym najważniejszym. To spotkanie sprawi, że będziemy w stanie Chrystusowi oddać całe nasze życie, wszystko Jemu podporządkować. Stąd pytanie na dzisiaj, które każdy z nas powinien sobie zadać. Czy spotkałeś już w życiu zmartwychwstałego Chrystusa? Czy doświadczyłeś Jego mocy? Jeżeli nie, to zawsze będzie coś, co będzie cię powstrzymywać przed całkowitym powierzeniem się Chrystusowi. To zawsze będzie coś, co sprawi, że wiara nie będzie najważniejsza w twoim życiu. Zawsze będzie coś, co sprawi, że sam siebie będziesz powstrzymywał przed tym, by realizować Ewangelię i by ją głosić innym. Jeżeli spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym nie będzie, to wiara będzie tylko dodatkiem do życia, a nie jego sednem. I tu jest ta różnica, że uczniowie w pełni wszystko zrozumieli i w pełni byli w stanie pójść za Chrystusem, oddać Mu swoje życie aż do śmierci, <clears throat> dopiero po tym, jak spotkali zmartwychwstałego. Jeżeli ja nie spotkam dzisiaj zmartwychwstałego Chrystusa, jeżeli w swoim życiu nie doświadczę Jego mocy, to też tym uczniem będę tak na pół gwizdka. Tak kolokwialnie można powiedzieć. A zmartwychwstały Chrystus przychodzi do nas bez ustanku, moi drodzy. Często może wyglądać to tak jak w przypadku Marii Magdaleny. Często może być tak, że staje bezpośrednio przed nami, a my go nie poznajemy. Z bardzo różnych powodów nie potrafimy go dostrzec. Może przez brak wiary, może przez nasze codzienne zabieganie, może przez zbytnie przywiązanie się do tego świata, do jego dóbr, do tych wartości, które wcale nie są najważniejsze, ale świat je stawia na piedestale. Może w tym dostrzeżeniu Chrystusa, który stoi bezpośrednio przed nami, będzie mi przeszkadzał mój grzech. Albo tak jak w przypadku Marii Magdaleny, ból i rozpacz, może jakieś cierpienie.
On przychodzi, ale my musimy mieć otwarte serce, żeby Go dostrzec, żeby zobaczyć, żeby być skłonnym uznać, że to, co się dzieje w moim życiu, jest wynikiem działania Pana Boga, który zsyła mi swoje dary, który daje mi swoją łaskę, który swoją mocą sprawia, że moje życie wygląda zupełnie inaczej. Trzeba troszeczkę tej dobrej woli, otwartości serca, by na to popatrzeć właśnie w ten sposób. I owocem tego spotkania będzie to, co zrobiła Maria Magdalena po tym swoim pierwszym spotkaniu z Chrystusem zmartwychwstałym. Poszła i powiedziała o tym uczniom. Jeżeli spotkasz Chrystusa zmartwychwstałego, to nie będziesz w stanie nie mówić o Nim innym ludziom. To jest oznaka tego, że już Go spotkałem. Wtedy gdyby naturalnie z nas wychodzi głoszenie Ewangelii innym ludziom, tak jak ze świętego Piotra, tak jak w przypadku świętego Piotra w Dziejach Apostolskich. Jeżeli ktoś spotkał zmartwychwstałego, to nie może tego zachować dla siebie. To chce się tym podzielić z innymi, bo to jest taka ogromna radość. To jest moc, która popycha do działania, która przemienia wszystko. I tego doświadczenia mocy Chrystusa zmartwychwstałego życzę Wam z całego serca. Dzięki, że jesteście z nami, że chcecie zgłębiać Słowo Boże, słuchać, wprowadzać je w życie. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.